Po piętnastu latach i dwustu trzydziestu dziewięciu startach od debiutu w Formule jeden Nico Hülkenberg dopiął swego i zdobył w końcu upragnione podium mimo startu z dziewiętnastej pozycji na Silverstone. O drodze Niemca do pierwszej wizyty na pudle opowiemy sobie w dzisiejszym filmie. Urodzony dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku w Emmerich am Rhein, Nico karierę kierowcy wyścigowego zaczął w wieku dziesięciu lat i zostawał mistrzem Niemiec oraz Włoch w kartingu w kilku różnych kategoriach wiekowych. W wieku osiemnastu lat, czyli w sezonie dwa tysiące piątym, przeniósł się z kartingu do jednomiejscowych bolidów. Debiut w formule B M W A D A C nie mógł pójść lepiej, gdyż na dwadzieścia startów wywalczył dziewięć pole position, które przekuł na czternaście podiów, z czego aż osiem zwycięstw, zostając przy tym oczywiście mistrzem tej serii. Na sezon dwa tysiące szósty Nico przeniósł się do niemieckiej Formuły trzy, gdzie z jednym zwycięstwem na torze Hockenheim i kilkoma wizytami na niższych stopniach podium zajął w klasyfikacji generalnej piąte miejsce. Rok później z czterema zwycięstwami zajął trzecie miejsce w Formule trzy Euroseries, ustępując tylko Romanowi Grosjeanowi i Sebastianowi Buemiemu. Oprócz tego na przełomie lat dwa tysiące szóstym i dwa tysiące siódmym Hulk reprezentował Niemcy w A jeden Grand Prix, wywalczył aż dziewięć zwycięstw, zgarniając dla Niemiec niekwestionowane mistrzostwo. Wracając do poważniejszego ścigania, to w sezonie dwa tysiące ósmym został mistrzem Formuły trzy Euroseries oraz objął posadę rezerwowego kierowcy Williamsa w Formule. W kampanii dwa tysiące dziewiątym Hulkenberg jako debiutant został mistrzem w G P dwa, wygrywając dziewięć na dwadzieścia wyścigów. Ten wyczyn nie umknął Williamsowi, który na sezon dwa tysiące dziesiąty postanowił zmienić skład kierowców. Nico Rosberga, który odszedł do Mercedesa, zastąpił Brazylijczyk Rubens Barrichello, a Kazukiego Nakajimę bohater dzisiejszego filmu Nico Hülkenberg. Niemiec na swoją pierwszą zdobycz punktową nie musiał zbyt długo czekać, gdyż już w trzecim wyścigu sezonu w Malezji zajął dziesiąte miejsce. Później punktował na Silverstone, na Węgrzech, we Włoszech, Singapurze, Korei oraz Brazylii, gdzie zdobył sensacyjne pole position do wyścigu, w którym zajął jednak dopiero ósmą pozycję. W debiutanckim sezonie zdobył dwadzieścia dwa punkty, przegrywając dość wyraźnie z Rubensem Barrichello, który zainkasował czterdzieści siedem oczek. Nie był to zły sezon Niemca, jednak na kampanię dwa tysiące jedenastym wypadł ze stawki Formuły jeden i został rezerwowym kierowcą Force India, a jego miejsce w Williamsie zajął Pastor Maldonado. Rok później Hulkenberg powrócił do stawki Formuły jeden we wspominanej przed chwilą Force Indii u boku Paula di Resty, którego pokonał punktowo sześćdziesiąt trzy do czterdziestu sześciu.
Dorobek Niemca mógł być jednak sporo wyższy, gdyby nie kolizja z Lewisem Hamiltonem w Grand Prix Brazylii. Do kończącego sezon wyścigu Nico startował z szóstego pola. Niemiec w przejściu oponował naprawdę dobrym tempem i już na piątym okrążeniu wskoczył na trzecią pozycję po błędzie Fernando Alonso w pierwszym zakręcie, a już kilka kółek później objął prowadzenie, wyprzedzając Jensona Buttona. Na pięćdziesiątym czwartym okrążeniu niestety Nico popełnił błąd i uderzył w Lewisa Hamiltona, za co otrzymał karę przejazdu przez pitlane. Mimo dobrego sezonu w Force India, to Hulkenberg musiał szukać sobie miejsca w stawce na rok dwa tysiące trzynaście i trafił do szwajcarskiego Saubera. Z konstrukcji C trzydzieści dwa Hulk wyciągał wszystko co możliwe i zdobył pięćdziesiąt jeden punktów, aż o czterdzieści pięć więcej niż jego teammate Esteban Gutierrez. Na sezon dwa tysiące czternaście Hulkenberg wrócił do zespołu Force India, gdzie jego nowym kolegą zespołowym został Sergio Perez. W ciągu trzech lat spędzonych z Meksykaninem w zespole Vijaya Mallyi, Hulk przegrał o jedenaście punktów, dwieście dwadzieścia sześć do dwustu trzydziestu siedmiu, jednak Checo zdobył przez ten okres cztery podia, a Hulk rzecz jasna zaczęto już mówić o pewnego rodzaju klątwie. W międzyczasie w dwa tysiące piętnastym roku Hulkenberg poniekąd tę klątwę złamał i za sterami Porsche wygrał dwudziestoczterogodzinny wyścig Le Mans z Nickiem Tandim i Earlem Bamberem w składzie. Następne trzy lata w Formule jeden Niemiec spędził w Renault. Klasycznie dla siebie był bardzo solidnym kierowcą, jednak zawsze brakowało mu łudu szczęścia w walce o podium. Najlepsza ku temu okazja pojawiła się w Grand Prix Niemiec dwa tysiące dziewiętnaście, ale Hulkenberg zaprzepaścił to, kończąc zmagania na Hockenheim w ścianie na czterdziestym okrążeniu. Po kampanii dwa tysiące dziewiętnaście Nico rozstał się z Formułą jeden. Mogłoby się wydawać, że już bezpowrotnie, jednak Nico szybko wskoczył do Force India w sezonie dwa tysiące dwudziestym na zastępstwo za Pereza na Silverstone. W Grand Prix siedemdziesięciolecia Formuły jeden zakwalifikował się na trzecim miejscu, a zmagania ukończył na siódmej pozycji. Później zastąpił w Grand Prix Eiffelu tym razem Lance'a Strolla, zgarniając kolejne punkty za ósme miejsce. Następnie w dwóch pierwszych wyścigach w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim zastąpił w Astonie Martinie Sebastiana Vettela, a na kampanię dwa tysiące dwudziestego trzeciego powrócił do Formuły jeden w roli pełnoetatowego kierowcy, zastępując w Haasie Micka Schumachera. Od tego momentu Hulkenberg na nowo przypomniał fanom o swoich umiejętnościach i moim zdaniem stał się najbardziej niedocenianym kierowcą w stawce. W sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim Haas był najgorszym bolidem, więc Nico nie mógł pokazać swojego pełnego potencjału, ale i tak pokonał Magnussena punktowo dziewięć do trzech, będąc regularnie szybszym od Duńczyka na przestrzeni całego sezonu. W poprzednim sezonie Hulk całkowicie rozbił bank, zdobywając aż czterdzieści jeden punktów, dwa razy kończąc na szóstej pozycji na Red Bull Ringu i Silverstone. W tym roku trafił do Saubera na przeczekanie, aż zespół z Hinwil w przyszłym roku przejmie Audi.
Rok temu Sauber był zdecydowanie najgorszym bolidem, dlatego zapowiadał się chudy sezon dla Hulkenberga, a ten już w Grand Prix Australii zdobył siódme miejsce, a od Hiszpanii, w której był piąty, zanotował serię czterech wyścigów z rzędu w punktowanej dziesiątce, w tym podium wywalczone w niedzielę na Silverstone, które zapamiętamy chyba na zawsze. Nico jak wino, im starszy, tym lepszy. Wrócił do Formuły jeden w roli odcinacza kuponów, aby dobrze się bawić i przy okazji zarobić porządne pieniądze, a tak naprawdę teraz jest w swoim prime i notuje coraz lepsze występy. Historia Nico Hulkenberga jest naprawdę piękna i wcale nie musi mieć jeszcze ostatniego rozdziału. Co myślicie o Niemcu? Piszcie w komentarzach. A teraz dzięki za oglądanie do końca. Z tej strony Mateusz, a to był kanał Kroniki Motorsportu.